Drodzy młodzi, drodzy małżonkowie, serdecznie zapraszamy Was na kolejną edycję Diecezjalnego Studium Rodziny, które jest prowadzone przez Wydział Duszpasterstwa Małżeństw i Rodzin Kurii Diecezjalnej w Tarnowie. Wykłady prowadzone są przez specjalistów, wykładowców akademickich z różnych dziedzin, z nauk prawnych, z psychologii, z nauk o rodzinie i wielu dyscyplin dotyczących małżeństwa i rodziny. I wykłady dotyczą głównie tych dwóch zagadnień: nauki o rodzinie, bardzo interdyscyplinarnie i też kwestii związanych z naturalnymi metodami rozpoznawania płodności.
Kurs ten prowadzony jest profesjonalnie, a miła i przyjazna atmosfera pomaga nam zgłębiać rzetelną wiedzę z zakresu rozpoznawania płodności i poznawania tego, co w nas najpiękniejsze. Warto przyjść i zainwestować swój czas w trwałe i piękne małżeństwo i rodzinę.
Tegoroczna dziewiętnasta już edycja Diecezjalnego Studium Rodziny rozpocznie się trzeciego września, a więc w sobotę. Wszystkie spotkania w ramach studium będą odbywać się właśnie w pierwszą sobotę miesiąca, tutaj w Nowym Sączu. Zapraszamy Państwa do zapoznania się ze szczegółami dotyczącymi studium na stronie internetowej Wydziału Duszpasterstwa Małżeństw i Rodzin Kurii Diecezjalnej w Tarnowie oraz na plakatach. Absolwenci naszego studium otrzymują dyplom ukończenia, który między innymi może upoważniać ich do podjęcia posługi w parafialnej poradni rodzinnej na terenie diecezji tarnowskiej.
Zachęcam do skorzystania z tej oferty i zapraszam do parafii świętej Małgorzaty w Nowym Sączu, która równocześnie jest sanktuarium Jezusa Przemienionego, aby pod jego szczególnym wejrzeniem rozpocząć ten czas pięknej formacji.